No właśnie, gratulacje, bo 3 punkty zostają w Jarocinie. Ważny moment, kolejny taki mecz na przełamanie, bo ostatnio również rozgoryczenie duże w całej drużynie.
No zgadza się, ten ostatni mecz w Mogilnie to będzie nam się śnił po nocach. Dzisiaj widziałem zespół zdeterminowany od pierwszej minuty. Trochę nerwowo zaczęliśmy, ale z biegiem czasu już wiedziałem, że to będzie nasz mecz. I rzeczywiście na koniec już dominowaliśmy pod każdym względem. Przede wszystkim dobrze taktycznie myślę, że stanęliśmy i tutaj była kwestia czasu tylko, kiedy zdobędziemy bramki.
A mimo tego w pierwszej połowie Unia Swarzędz dosyć dobrze się spisywała, nie mogliście trafić przede wszystkim do bramki, ale też nie mogliście jakiejś takiej akcji składnej pod jej bramką stworzyć. Co pan powiedział w szatni swoim zawodnikom?
Żeby dalej kontynuować to, co sobie wypracowaliśmy, to co założyliśmy, bo tutaj widziałem, że mimo tego, że mecz jest wyrównany, Unia Swarzędz gra nieźle, no gdzieś muszą w którymś momencie pęknąć. No więcej akcji kombinacyjnych, więcej gry w piłkę i wtedy możemy myśleć wtedy o zwycięstwie. I dlatego w szatni uczulałem zawodników, żeby nie bali się grać do siebie, żeby nie przyjęli sposobu grania przeciwnika. Natomiast żebyśmy byli skuteczniejsi, no to i w ataku, i w obronie, bo dzisiaj myślę, że zdaliśmy egzamin i pod bramką przeciwnika, i pod własną.
No i miał pan dzisiaj do dyspozycji wszystkich zawodników, to również taki duży handicap dla pana, bo taka sytuacja nie zdarza się zbyt często.
No zgadza się, chłopaki walczą o miejsce w drużynie. Tylko się trzeba cieszyć, bo jest taka zdrowa rywalizacja. Tu widziałem, że i ławka żyła, i każdy chciał, żeby ten mecz wygrać, bo rzeczywiście po tym ostatnim meczu no, było nieciekawie. I całe szczęście, że ten mecz z Unią Swarzędz był 3 dni po tym naszym nieszczęsnym spotkaniu w Mogilnie. Odbiliśmy się i myślę, że powinno być lepiej.
Ta runda dobiegła końca.